Cześć, witam Was bardzo gorąco, z tej strony Daniel. Dzisiaj nagrywam takie szybkie wideo, żeby Wam powiedzieć, co się dzieje u mnie. No i dzisiaj chciałbym Wam pokazać właśnie, że dołączam te produkty do listy moich rzeczy, które biorę na co dzień. Oczywiście kolagen już mi się skończył, chlorofil mam może tam na dzień, na dwa, ponieważ wypiłem go dość szybko, no chyba nie minęło nawet dwa tygodnie, jak już praktycznie wypiłem i już zrobiło mi się trochę miejsce w lodówce, więc mogę otwierać kolejne butelki. Po prostu mam małą lodówkę i niestety nie mogę sobie otworzyć wszystkiego, co bym chciał. Ale tak czy siak zaczynam właśnie brać teraz te produkty. Planowałem zrobić, żeby właśnie witaminę C wypić bardzo dużo w bardzo krótkim czasie i zobaczyć, czy będę miał jakieś, że tak powiem, historie. Ale zobaczę, jeszcze się zastanowię nad tym. Na pewno będę brał dzień i noc, ponieważ dzień i noc ma bardzo dużo witamin i różnych minerałów, które nam jest bardzo potrzebne, ponieważ jest tam bardzo dużo różnych owoców, warzyw, które są po prostu w bardzo dobrej synergii i to po prostu trzeba na pewno brać. To jest po prostu, jak to mówią, must have i trzeba po prostu to brać i stosować. Ja po prostu stosuję i mam i stosuję. Dobrze, mam kieliszek i zaczynam. Oczywiście wszelkie butelki są zapieczętowane, warto sobie troszeczkę zamieszać, otworzyć tutaj ten folikę, tak, ściągamy folikę i sobie otwieramy. Wiadomo, że ciężko troszeczkę otworzyć. Pamiętajcie, że tutaj po prostu jest to, nie ma konserwantów, trzeba to trzymać w lodówce po otwarciu i po prostu tu jest jak gdyby próżniowo zamykane. No te koreczki oczywiście mocno trzymają, więc stosujemy sobie zwykłą gumeczkę, nakładamy właśnie na koreczek i wtedy nam się dużo łatwiej to będzie otwierać. I teraz widzicie? I bardzo ładnie poszło. I ja sobie po prostu polewam troszeczkę witaminy C. O, to będzie chyba pięćdziesiąt mililitrów, bo to, to całe ma chyba sto mililitrów, jak dobrze pamiętam. Ściągam sobie gumeczkę, bo zaraz będę otwierał dzień i noc. Jest teraz godzina przed ósmą, więc otworzę sobie noc, a jutro może dzień, albo może jeszcze dzisiaj sobie otworzę, wypiję, spróbuję, jakie to jest, jedno i drugie. No to co? No to zdrowie, tak? No, kwaskowe trochę, ale jest ok. No to co? Zaczynamy jeszcze dzień i noc. Oczywiście produkt na noc pijemy na noc, produkt na dzień pijemy w dzień. Aczkolwiek można sobie wypić jedno i drugie. Przecież nam to nie zaszkodzi, bo to są same dobre rzeczy. A no tak, gumeczka jeszcze. Także jak widzicie, ja stosuję. I nie jest to, że tam mówię, że stosuję, a nie stosuję, bo stosuję, otwieram przy Was i oczywiście zażywam. O, słyszeliście, jak syknęło? Także zassało. Biorę sobie oczywiście teraz ten produkt na noc. No i zobaczymy, jak to smakuje. Czy ja wiem, jak smakuje, ale chciałbym się z Wami jeszcze trochę podzielić. Także no taki fajny winogronowy smak, ale tu jest bardzo dużo rzeczy. Jeszcze do tego wideo postaram się właśnie dołączyć taką informację, ile tu jest właśnie różnych rzeczy w środku, ile witamin, ile właśnie dobrych rzeczy, które dla nas są bardzo potrzebne. Dobra, piję do końca. No, fajne. Dobra, ciachamy jeszcze białą i będziemy mieć, że tak powiem, porównanie. Dobra, jedziemy z białą. Oczywiście nam to nic nie zaszkodzi. Znaczy mnie na pewno nie zaszkodzi, bo ja dość dużo tych suplementów teraz stosuję. Dobrze. Gdzie gumeczka? Jedziemy z gumeczką. Ajajajajaj. Spieszę się trochę, bo zaraz mecz, nie? Więc chciałem trochę pooglądać. O, fajnie zassało. I zaczynamy od też białej. Spróbujemy sobie. Także rano już będę miał otwarte. <clears throat> No, to jest fajne, ale troszeczkę bardziej cierpkie niż to czarne. Ale no, mniej taki winogronowy, bardziej cierpkie, ale jest ok. Myślę, że jak taką porcję wypiję, witaminy i to, to będzie jakieś sto mililitrów, bo to ma sto mililitrów po pięćdziesiąt, to będzie bardzo fajnie. Oczywiście dla mojego zdrowia. Ja oczywiście mam taki challenge, że sobie właśnie robię to sprawdzenie mojego organizmu i też moich badań, powiedzmy za jakiś tam czas. I ja oczywiście wychodzę z tego założenia, jak mam wydać na lekarza, to wolę wydać na siebie i sobie właśnie stosować te suplementy i oczywiście być dłużej zdrowym i oczywiście zachować młodzieńczy wygląd na dłużej, bo oczywiście wiemy, że kolagen bardzo nas dobrze, jak to mówią, konserwuje. Oczywiście kolagenu po dwudziestym roku życia nasza, że tak powiem, produkcja naszego kolagenu spada i musimy go po prostu oczywiście dostarczać z zewnątrz. I pamiętajcie, że kolagen bardzo dobrze jest właśnie brać z witaminą C. Oczywiście tam jest witamina C, ale jak weźmiemy sobie jeszcze dodatkowe witaminy C, To nam nic nie zaszkodzi, a na pewno pomoże. Także tak to wygląda. I pamiętajcie, że witamina C najlepsza jest w formie płynnej. Dlaczego? Ponieważ w naturze jest w formie płynnej i kapsułkowa, czy proszkowa, czy jakieś tam w jakimś proszku, no to już nie jest taka super witamina, która daje nam dużo korzyści, tak? Ta w formie płynnej jest najlepsza. Tak samo doktor Kardasz kiedyś powiedział, gdyby mógł zrobić wszystko w jednej tabletce, to by zrobił jedną tabletkę, ale że nie można, że musi to być podzielone, no to jest tak jak jest. I jeżeli mogłoby być zrobione w formie kapsułkowej, to byłoby w formie kapsułkowej, a jeżeli nie można, ponieważ, no nie wiem, nie daje nam tyle korzyści, czy nie, nie, nie daje nam tyle możliwości, czy też no, benefitów, jakby to można było powiedzieć, i y, korzyści dla zdrowia, więc jest to robione w formie płynnej. I po prostu tak to jest. Doktor Kardasz na pewno wie, o czym mówi, więc robi tak, żeby było dobrze dla nas i dla naszego zdrowia. Także myślę, że tym filmem troszeczkę Was zachęciłem. Oczywiście mamy teraz ten okres grypowy i tej drugiej grypy, czy tego, tej choroby na, na, na coś tam, na K, więc musimy się oczywiście uodpornić, podnieść naszą właśnie odporność, żeby nas żaden wirus nie zaatakował. No i dlatego ja teraz sobie stosuję właśnie dużo tych witamin, suplementów, tylko właśnie po to, żeby podnieść swoją odporność i żeby być cały czas zdrowym. Oczywiście nie podniesiemy tej odporności w jeden dzień, po wypiciu nawet chociażby, nie wiem, pół butelki jednego produktu. Trzeba to budować troszeczkę dłużej i w troszeczkę dłuższym okresie, więc ja po prostu cały czas to stosuję. No i teraz, tak jak wiecie, w tych większych dawkach niż jest zalecane, zalecane na opakowaniu. Dobrze, to tyle na to wideo. Pozdrawiam Was bardzo gorąco. Trzymajcie się, cześć.
Aktywność poszczególnych organów i przyswajalność substancji czynnych podlegają ściśle rytmowi dobowemu, a właściwe zrozumienie sposobu działania zegara biologicznego to klucz do efektywnej suplementacji. Nic zatem dziwnego, że odkrycie molekularnych mechanizmów kontrolujących ludzki zegar biologiczny zostało nagrodzone Noblem. Zanim szwedzka Akademia doceniła odkrycie trzech amerykańskich naukowców, Jeffrey'a Halla, Michaela Rosbacha oraz Michaela Younga, firma DuoLife wprowadziła na rynek produkty wykorzystujące potencjał dobowego rytmu organizmu, czyli zestaw suplementów diety DuoLife Dzień i Noc. DuoLife Dzień wspiera procesy antyoksydacyjne, wspomaga pracę układu sercowo-naczyniowego, pozytywnie wpływa na funkcję układu immunologicznego, pomaga oczyścić organizm i utrzymać prawidłową wagę ciała. Natomiast DuoLife Noc wspiera regenerację organizmu i umożliwia spokojny sen. Wspiera funkcję układu immunologicznego, wspiera procesy antyoksydacyjne, wspomaga układ sercowo-naczyniowy i wywiera pozytywny wpływ na funkcję oczyszczania organizmu oraz prawidłową wagę ciała. Każdy z produktów to unikalne połączenie trzynastu składników dobranych pod kątem synergii. Pozwala to uzyskać wysoki poziom biodostępności, czyli faktyczną ilość składnika, która dociera do komórek organizmu. Do produkcji suplementu diety DuoLife Dzień i Noc używamy butelek ze szkła przeznaczonego do celów farmaceutycznych, bezołowiowego i nieporowatego o odpowiedniej grubości. Szkło tego typu jest bezwonne i szczelne. Najlepiej chroni przed światłem, wilgocią i zmianami temperatury, nie wchodzi w interakcję ze składnikami produktów płynnych. Procedura utrwalania produktu DuoLife Dzień i Noc w formie płynnej opiera się na metodzie Innovation Hand Hydrostatic Process by DuoLife. Proces ten jest bardzo ważny, a całość odnosi się do koncepcji minimalnego przetwarzania, natomiast zaletą jest wysoka jakość zdrowotna i trwałość oraz zachowanie naturalnych walorów odżywczych i sensorycznych w porównaniu z produktami utrwalonymi metodami klasycznymi. Wykorzystany proces technologiczny bazuje na zasadzie synergii działania wielu czynników utrwalających, pozwalając zachować najwyższą jakość produktu bez stosowania substancji konserwujących. DuoLife Vita C to bogate źródło naturalnych substancji, które wspiera układ immunologiczny, wspomaga organizm w trakcie przeziębienia i może skracać czas trwania infekcji, wspomaga poprawę samopoczucia i dostarcza energii. Jako silny przeciwutleniacz chroni przed wolnymi rodnikami. Do produkcji suplementu diety DuoLife Vita C używamy butelek ze szkła przeznaczonego do celów farmaceutycznych, bezołowiowego i nieporowatego o odpowiedniej grubości. Szkło tego typu jest bezwonne i szczelne.
Najlepiej chroni przed światłem, wilgocią i zmianami temperatury. Nie wchodzi w interakcję ze składnikami produktów płynnych. Procedura utrwalania produktu DuoLife Vita C w formie płynnej opiera się na metodzie Innovation Hydrostatic Process by DuoLife, a całość odnosi się do koncepcji minimalnego przetwarzania. Zaletą metody jest wysoka jakość zdrowotna i trwałość oraz zachowanie naturalnych walorów odżywczych i sensorycznych w porównaniu z produktami utrwalonymi metodami klasycznymi. Wykorzystany proces technologiczny bazuje na zasadzie synergii działania wielu czynników utrwalających, pozwalając zachować najwyższą jakość produktu bez stosowania substancji konserwujących.